Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Oh, oh. 'Cause we wanted different things and I have to deal with it, but it's not easy.
Dzień dobry kochani, witam was serdecznie. Razem z Danielem dzisiaj. Daniel za chwilę wyjeżdża, ale jeszcze pomoże mi tutaj przykryć słomę, bo może dzisiaj padać deszcz. A wczoraj ją odkryliśmy, żeby troszeczkę przeschła. No i trochę przeschła, bo wczoraj był ostatni ciepły dzień i słoneczny bardzo. No dobra, ja ten. Ja to pozwiązuję, jedź. Dzisiaj nasze ostatnie serki wyjeżdżają os- w ostatnią swoją podróż do was. To taki szczególny dzień w ogóle, bo kończy się ten sezon i następny się zaczyna dopiero w przyszłym roku. I tak trochę się cieszę, bo trochę będzie mniej roboty i trochę więcej czasu, a z drugiej strony trochę tego będzie brakowało. Tego robienia tych serków, tego mleka, tego przerabiania, tego dojenia kóz będzie zawsze trochę brakowało i potem się wraca z taką nową energią w przyszłym sezonie do tego, że jest taka ekscytacja, jak się zaczyna ten sezon od nowa. Na koniec zawsze jest już trochę zmęczenie, już takie trochę, że się nie może doczekać człowiek, żeby był już koniec, bo wiadomo, dużo tej roboty strasznie. Jak już się nowy sezon zaczyna, to się człowiek cieszy i jest taki, mówię, podekscytowany, że znowu wracamy z nową energią i wkładamy całe swoje serducho w te serki. Dziękowałem wam już na Facebooku za wszystkie wasze zamówienia, za wasze zainteresowanie. Zamawiając te serki, nas wspieraliście też, nas i nasze gospodarstwo. No ale chciałem też tutaj na filmie podziękować tym wszystkim osobom, które zamawiały, które pisały, które były zainteresowane, które pisały takie cudowne opinie na temat naszych serów i w wiadomościach prywatnych, i gdzieś w komentarzach. Cudowny to był rok pod tym względem i było dużo takich wzruszeń nawet waszymi opiniami, waszymi komentarzami, bo taki się człowiek czuje doceniony, ta praca i wiesz, że ta praca, którą wkładasz i to serce, które wkładasz w to, to nie idzie wszystko na marne. Także dziękuję wam wszystkim za ten rok. Tuś, ty musisz zejść z drogi przede wszystkim. A razem z Danielem chcieliśmy teraz jeszcze pozdrowić Łukasza i Martę, którzy nas wczoraj odwiedzili.
No, było super.
Było, było super, jesteśmy w ogóle zachwyceni, że obcy ludzie mogą się stać tak bardzo bliscy, bliscy, no nie?
Bliscy.
Że czas to przy tych osobach po prostu zlatuje momentalnie, po prostu nawet nie wiesz kiedy i zlatuje w ogóle kilka godzin.
No. To tak.
Cudowni ludzie z cudowną energią i chcielibyśmy wam podziękować za przecudowne chlebki i drożdżóweczki, które nam przywieźliście.
Przepyszne.
Jesteście po prostu mega zdolnymi, mega wspaniałymi ludźmi. Także pozdrawiamy was serdecznie i mamy nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Buziaki.
<laughs> Ściskamy was, kochani. Daniel już jedzie. <laughs> Ja wiem, Fado!
Faduś jest tam.
Faduś! A może chcesz go zabrać do pracy?
No, za bardzo chyba.
Fado! No popatrz, gdzie to... Z drugiej strony. <laughs> Dobra, jedź. Ostrożnie. Pa. <laughs> Chodź, Faduś, idziemy. Zamykamy bramę.
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face. When you hit the ground, I can recall the time and place. On a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old. Back to the days when all the things we knew were made of gold. As the world moves on.
Ja przepraszam, a co to za impreza tu w słomie? Kto tutaj rozwala słomę całą? Dziewczyny. Co to za imprezka tutaj? Teraz to już, słuchajcie, cały czas będzie taki pod znakiem zapytania, czy wypuszczać, czy nie wypuszczać te zwierzęta na pastwisko, bo niebo zachmurzone. I słuchajcie, chyba słyszę teraz, że grzmi, albo to samolot. Mam nadzieję, samolot chyba. Ale coś tam lata, czekajcie, może wam zrobię zooma wielkiego. Widzicie to? To chyba jakiś jastrząb, bo wielkie. Wow. Coś tutaj nad wybiegami naszymi krąży. Nie wiem, co z tymi krówkami zrobić, słuchajcie. Po prostu nie wierzę w to, co widzę. <laughs> A ty dalej nie wychodzisz, uparta? <laughs> Musisz stąd wyjść, bo tu całe siano jest zawsze porozwalane. One są po prostu gorsze spustoszenie robią niż piękna. Dobra, słuchajcie, idę je wypuszczam. Kto nie ryzykuje, ten nie wypuszcza krówek na pastwisko. Jest trochę wiatr, ale nie jest zimno, więc nawet jakby trochę zmokły. Jak zacznie padać, to też im się nic na pewno nie stanie. Dzisiaj już im muszę e, przegrodzić tam nową, odgrodzić nową kwaterę, no bo tutaj to wyjadły, no zobaczcie, pozostawiały w ogóle takie place trawy i nie chcą już tego za żadne skarby zjeść.
Dlatego no, dam już je dzisiaj tam, bo będą przecież tylko stały i czekały, żeby im siano wrzucić, więc to w ogóle bez sensu. To już lepiej, żeby w oborze stały. Więc wypuszczę już ich tutaj. Je. <laughs> Tutaj trochę już odrosła ta trawa, tak jak wam pokazywałem, więc coś tutaj sobie pojedzą. A kozy, no, chciałem tutaj w ogóle, żeby kozy weszły na tą nową zieloną trawę, jak już wiecie, będą zasuszone. Ale kozy, wysusz... kozy najwyżej wypuścimy tam na tą kolejną kwaterę, tam za drogą, bo tam też fajnie trawka trochę odrosła, więc niech sobie na razie tutaj krówki wyjedzą, a potem kozy tam pójdą na tamtą zielonkę. No i tutaj trochę też już odrasta znowu ta trawka, te oset, więc tutaj kozy też będą jeszcze zadowolone z tego. Aha, tutaj muszę przegrodzić dla tych krówek. Chodźcie, zerkniemy sobie, czy tej kurki tutaj nie ma, bo przedwczoraj we vlogu, pamiętacie, pokazywałem wam, że kurka tutaj się zaczęła w krzaczkach znosić i jajko znalazłem. Zobaczyć, czy nie ma kurki i czy nie ma jajka nowego. Ptaszki tylko jakieś wyleciały stąd. I patrzymy, ale nie ma nic. Okej, czyli to była jakaś jednorazowa akcja tej kurki. Nagoni, nagonił ją potem Daniel. Stała sobie pod bramą, więc sama chciała wrócić na podwórko do domu bez problemu. Nie trzeba było jej nawet łapać. To trzeba zdjąć zabezpieczenia antyjuniorkowe. <laughs> Ciekawe, czy dzisiaj zajarzą, że idą prosto tam. No, wisienka chyba pójdzie. To może one też za nią pójdą. Dobrze, dziewczyny, tak jest. Bardzo ładnie. Pójdziemy zobaczyć, czy tam na pewno wszystko z pastuchem jest ok. Żebym potem nie miał niespodzianki i nie ganiał kóz ze wsi. Albo po sąsiadach. Chyba nie kóz, tylko krów. <laughs> Ciągle te kozy mi w głowie i kozy. Wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że tutaj ta kwatera ma szansę jeszcze w ogóle odrosnąć. I ja ją chyba zamknę, żeby one na ten ostatni kawałek nie wchodziły, tylko żeby sobie tam wyjadły. I zawsze to jest, wiecie, nie, nie zdepczą, nie zjedzą wszystkiego, nie wygryzą naraz, to, to to jeszcze jest szansa uratować. Tak zrobię. Tak mi się wydaje, że to będzie dobra decyzja, żeby to sobie jeszcze poleżało. No jeszcze nie ma być aż tak całkiem zimno. Tak ma być w granicach tych piętnastu szesnastu stopni, więc ta trawa jeszcze tutaj urośnie, więc jeszcze będą miały taką kwaterę potem na koniec, żeby sobie soczystą trawkę pojeść. Tak całkiem na końcówkę sezonu. No a tutaj przecież też jeszcze mają co sobie powyjadać, także na dwa dni, myślę, że dwa trzy dni jeszcze tutaj pojedzą trochę. Tak, dziewczyny? To ja już was zostawiam. Siemanko.
I'm
Biding my time, I hope that it ain't so. Facing the truth, the eye of the needle. And even if we not solving this riddle, there's no taking back all the deeds that we've done. There's a lot that we did wrong, looking back on all of the shit we've done. I cannot believe that it's been so long that we're in the eye of the needle. When you don't like or love me, I breathe it all out and I breathe in. When there is no way back in, and we are the eye of the needle. I breathe it all out, then I breathe in.
Te dwa dni ciepła dosyć dobrze tutaj zrobiły i nie ma już tego błota takiego okropnego, także już kurczaki, u kurczaków dużo lepsza sytuacja teraz. Przepraszam pana. Ale wy macie fajnie, że tak sobie w przyspieszeniu to obejrzycie. Widzicie tutaj w tym kurniku trochę trocin, trochę słomy. Dlatego, że wiemy, że już nic nie będziemy żadnych maluchów odchowywać w tym roku. I resztkę z worka tej, tych trocin, które mieliśmy, po prostu wykorzystaliśmy, bo po co mają leżeć i tak by gdzieś tam zawilgły podczas jesieni i tak, więc na przyszły rok trzeba przecież i tak zapasy zrobić. Ciekawe, jak się tam pani znalazła, piękna pani, piękna damo. Zawsze się musi taka znaleźć, co przygód szuka, poza płot, poza ogrodzeniem, poza wybiegiem. Teraz pytanie, czy mi się uda jakoś tam zagonić, żeby do stawu nie wpadła do kaczek.
No nie będziemy się bawić w ciuciu babkę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jezus. Trzeba było nie uciekać. Ale tak w ogóle to piękne są te biało-czarne kurki, co? Mega. I w ogóle te kolorowe, takie łaciate cudaczki. Nawet te czarne, jakie są piękne, w ogóle jeszcze z czubkiem. Piękne powychodzą te kurczaki z, z lęgów na przyszły rok, jak będziemy od nich mieli jajka. Jak się pomiksują jeszcze z zielononóżkami, to w ogóle będą naprawdę cudaki, podejrzewam. Ajajaj, kochani, już jest taka godzina, że muszę uciekać do montowania vloga, żebyście go na piętnastą dostali. Także kończę. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia jutro. Pa, pa.
I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you.